Siema, witam w kolejnym odcinku na kanale Koza Menadżer. Znów widzimy się w Wiedniu, w nastrojach całkiem przyjemnych, przynajmniej w takich nastrojach jest zarząd, bo sami widzicie, jak pięknie na zielono świeci nam się ocena ogólna. Mam nadzieję, że wy także jesteście zadowoleni, tak samo jak oni. Jeśli tak, to łapka w górę i subskrypcja. Liczę na to, że wszystko u was w porządku. No wakacje, słuchajcie, tuż, tuż, to oczywiście wiadomość dla tych wszystkich, którzy no, yy, się edukują, dla wszystkich, którzy pracują. Jesteśmy tu razem. E, witam wszystkich bardzo serdecznie, niezależnie od profesji, niezależnie od tego, e, co, e, e, ile lat macie. E, witam również dziennikarzy na konferencji prasowej, którą tak kliknąłem trochę przez przypadek, ale jak już jesteśmy, to słuchajcie, pompka, pompka i lecimy z nimi. E, mam nadzieję, że z tym Laskiem uda nam się tutaj fajnie e, wygrać. E, liczę na to, e, że trzy punkty będą, bo to by naprawdę fajnie nas ustawiło w tabeli i to jest też ważny mecz dla nas jako prognostyk, jeśli chodzi o finał e, Pucharu Austrii, no bo tam oczywiście rywalizujemy. No i to, co istotne, Tirol na szczęście swoje spotkanie przegrał, więc urywamy się na cztery punkty. To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo istotna wiadomość dla nas, no bo tych czterech oczek potrzebowaliśmy, a w zasadzie może nie tych czterech oczek, ale tej, tego oderwania się od od zespołu z, z Tyrolu potrzebowaliśmy jak, jak kania dżdżu. Toljan obiektem zainteresowania Bolonii. Niech sobie będzie. My mu zaproponowaliśmy taki kontrakt, uważam spoko. Chociaż kiedy myślę o, o tym, że mielibyśmy go... Nie, nie, nie. Pójdziemy po niego. Pójdziemy po niego, bo tak zacząłem sobie myśleć, kalkulować, ale z drugiej strony ilu zawodników nam odejdzie i tak dalej, że to jest zawodnik warty tego, żeby z nim ym, porozmawiać. Zatem yy, pójdźmy... Pójdźmy i jeszcze ja spróbuję z nim ponegocjować. Wiecie, asystent asystentem, ale jak już przychodzi trener, to jest troszeczkę inaczej. A z niego możemy spokojnie zrobić fajne wahadło. Rotacyjne występy? On chce być ważny. Spoko, nie ma problemu. Jesteśmy w stanie ci to zaproponować. E, powiedz mi proszę, trzy lata to jest uczciwy kontrakt, masz pewne miejsce e, pracy, on się na to zgadza. Brak klauzuli odstępnego nas absolutnie satysfakcjonuje. E, no i powiedz mi teraz, mistrzu, ile ty byś chciał zarabiać pieniędzy? Moja propozycja to jest trzydzieści tysięcy plus pięćdziesiąt tysięcy e, plus e, chciałbym, żebyś mi za dziesięć czystych kont dostał sto tysięcy. Co ty na to? Uważam, że to jest dobry kontrakt. Okej, pięć czystych kont, premia za podpis, to usuwamy to i jesteśmy dogadani. No i dobrze, uważam, że to jest dobry podpis. trzysta tysięcy jestem gotowy mu dać, słuchajcie, to jest fajny zawodnik, Na boki obrony mamy wtedy zapewnione bezpieczeństwo i możemy pozbyć się tego hiszpańskiego zawodnika, którego mamy. Zatem zobaczmy, e, jaka to jest jednak różnica. Odejdzie od nas Benitez. E, ja wiem, że dwudziestotrzyletni, ale siedemdziesiąt cztery oceny ogólnej, tam wpada siedemdziesiąt sześć, e, no i, a zadania jest w stanie wypełniać podobne, e, więc E, jesteśmy w stanie za tego Beniteza dostać fajne pieniądze też, a ściągamy zawodnika za darmo. Niestety Hiszpana wystawić teraz na listę transferową nie możemy, z tego powodu, że jest to zawodnik em, w tym momencie e, niedawno kupiony. A zwróćcie uwagę na to, że kiedy go sprzedamy, to tak naprawdę on prawdopodobnie Fruchtla będzie w stanie nam ufundować, więc uważam, że to jest fajny ruch. My musimy teraz z Altach wygrać. To jest bardzo istotne, żebyśmy zdobyli tutaj trzy punkty i zdobywamy je. Kara strzela, oni nawet strzału nie oddali, akcji nie stworzyli, więc może nie gramy ciekawego futbolu w tym Wiedniu, ale gramy futbol skuteczny. A myślę, że w Austrii em, takie cechy są doceniane. Jeszcze teraz pokonanie Sturmu Graz. Em, no już naprawdę e, bezpiecznie kończymy ten sezon, bo potem zostało nam mecze e, z Tirolem, z Laskiem, no nie no, jeszcze sporo spotkań zostało, ale, ale wydaje mi się, że, co, że, że, że możemy z takim spokojem spojrzeć, chociaż tutaj czegoś nie dopilnowałem, jesteśmy całkiem mocno podmęczeni. Oni także, ale musimy tutaj jednak troszeczkę pobawić się z ustawieniem, zatem tak, Hoffman w tym meczu zagra, zagra w tym meczu um, z, y, Lubicic, który nie gra w podstawie, to jest beka, ja zapomniałem o nim, no ale teraz na obronę wskoczy. Busio e, zagra, ale oczywiście zagra na rozegraniu, tu zagra Zungu, panów zapraszam, ok, ok, no i tutaj zapraszam Oliveirę. Zatem w ten sposób wychodzimy na to spotkanie. Skład taki pomieszanie z poplątaniem, ale wydaje mi się, że może wystarczyć i dobrze mi się wydawało. Jóźwiak strzela i Busio em, ładuje z pozycji numer dziesięć, więc fajnie, że udaje nam się tutaj zwyciężyć z bezpośrednim rywalem em, i sąsiadem w tabeli, no bo sami widzicie, że ta przewaga już jest siedmiopunktowa, więc em, nie chwalmy dnia e, przed zachodem słońca, ale na pewno warto, ciesz- że warto być zadowolonym z tego powodu, że w tym momencie no jednak yy, że, że, że w tym momencie no siedem punktów raczej nie wydaje mi się, żebyśmy roz, roztrwonili, prawda? W tym meczu zagramy odrobinkę innym składem, a mianowicie ogólnie chciałbym no już wprowadzić tutaj yy, taki, yy, taką normę, że Lubicic jest naszym środkowym obrońcą yy, i że w ten sposób będzie ta gra wyglądała. Yy, nawet Nemeczka wrzucimy sobie wtedy na lewą stronę, bo on jest przyzwyczajony, że tam grywa. No i w ten sposób będziemy yy, ustawieni yy, i to zostawiamy jako stałą. A na ten mecz wyjdziemy lekko zmienioną jedenastką, a mianowicie Lubicic wskoczy sobie do środka pomocy, no a tu wróci sobie Cieciorka. No, tak więc to mamy zrobione. Szybka symulacja, z Tirolem raczej wygramy, oni są zmęczeni, tak jest, Petrowicz strzela, strzela dla nas Kara, więc piękna naprawdę sprawa. No bo słuchajcie, no po raz kolejny trzy punkty zbieramy. No i może nawet udałoby nam się zrobić atak na to drugie miejsce. Ja byłbym zachwycony, chociaż to jest sześć punktów, przepraszam, cztery punkty różnicy, to raczej nam się nie uda. Jóźwiak ukończył tutaj kolejny poziom. No ja chciałbym, żebyś ty, chłopie, teraz w takim razie zrobił fałszywego bocznego pomocnika, żebyś szedł w, w strzały, żeby one wyglądały lepiej. Oczywiście tutaj mamy teraz chwilę czasu na treningi, na to, żeby skupić się przed meczem z Laskiem. Meczem o tyle istotnym, że to znów jest dla nas troszeczkę sprawdzian przed tym, co czeka nas w finale Pucharu Austrii. To jest dla nas najistotniejsze. Widzimy, że w Lidze Europy mierzą się niemałe firmy, bo jest to Monaco oraz Atalanta, więc no powiem szczerze, no, no, no fajnie by było kiedyś się z nimi mierzyć, myśląc, że jesteśmy faworytem w takim starciu. Gramy zatem, słuchajcie, z Laskiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało i ten test znowuż na remis, ale remis powiedziałbym, że ze wskazaniem na nas o tyle, że od trzydziestej piątej minuty po indywidualnej em, karze bezpośredniej, czerwonej kartce dla Nemeczka graliśmy em, w dziesięciu, więc uważam, że to jest naprawdę coś, co, em, co tutaj budzi e, respekt. Pięknie rozwinął nam się em, dzięki tej zmianie König, więc dobrze, kiedyś był taki komentarz, że warto patrzeć też na to, jaki mają potencjał zawodnicy, nie tylko na wycenę, o tyle, że czasami em, przez to, że ta pozycja jest taka dziwna, e, no można wycisnąć z nich dużo. No tutaj osiem overalla tylko zmianą pozycji zrobiliśmy em, i chciałbym, żebyś ty teraz w takim razie, wiesz co chłopie, poszedł w tego rozgrywającego, bo, bo, bo tu warto by było się troszeczkę jednak w tym elemencie podciągnąć, bo pięćdziesiąt dwa podań u pomocnika to jednak jest ból. Ehm, ważna jest rotacja, cieciorko, no a my oczywiście mamy tutaj zawieszonego Nemeczka, więc oczywistym jest fakt, że zawodnik oceniony na siedemdziesiąt pięć wskoczy w kolejnym starciu em, do naszej drużyny. E, no i też powoli, powoli, powoli zaczynamy zastanawiać się nad tym, kogo chciałbym zobaczyć w środku obrony, no bo nie ukrywam, że właśnie ten zawodnik, którego tak nazywam cieciorką, bez twarzy, to jest piłkarz, którego byłbym gotów się pozbyć, bo wolałbym mieć tutaj jednak kogoś, no, no wiecie, takiego, kto lepiej wygląda. A pan Gabriel Maurer wygląda jak ktoś, kto może nie będzie pukał do podstawowego składu od razu, ale jest naprawdę, naprawdę poważną opcją. Od razu przenosimy się zatem do studia. Halo panowie, halo panowie, jak tam w szkółce juniorów? No, znaleźliśmy tutaj naprawdę niebywały talent. Prawo skrzydłowy nie, to jest prawy pomocnik. Wow, chłopie, naprawdę ty masz papiery na to, żeby być kimś. No i pytanie tylko, czy my chcemy, żebyś ty był prawym pomocnikiem? Eee...
Szczerze powiedziawszy, ja tutaj widzę bardziej potencjał na to, żeby z niego zrobić środkowego pomocnika. E, I tak go przestawimy i potem będziemy lecieli właśnie w ten sposób, aczkolwiek tutaj to nie wygląda. E, hmm, hmm, hmm. Fajne by było coś, co mu pomoże z... Hmm, ze strzałami, podaniami. E, wspierający pomocnik niezbyt. E, wiecie co? Nie, ja z niego zrobię S P. Ja z niego zrobię S P. Chociaż to nie pomoże mu w podaniach na razie. Dobra, więc na razie zróbmy to, co boostuje podania najbardziej, czyli e, podania i strzały tak naprawdę. Czyli to wydaje się być najlepsze. No i potem będziemy go ciągnęli do środka pomocy. E, I zastanawiam się tylko, czy już go brać do drużyny seniorskiej. Weźmy go, żeby nam tu przez przypadek ktoś go nie podebrał. I młody od razu e, zostaje tutaj e, zamiast niego wrzucony do... E, do rotacji. Tak zrobimy. Zatem trafił nam się naprawdę niezły talent i fajnie by było z tego chłopaka korzystać. I tak też będziemy robić, na przykład w nadchodzącym spotkaniu, bo sytuacja ligowa jest fantastyczna. Tutaj dostajemy informację, że Reading wpłacił. Jeżeli chłopie ty nie pójdziesz do Reading, to naprawdę z twoim podejściem do piłki nożnej jest coś nie tak. Dobra, to co istotne, zarządzanie zespołem. Sawicza tutaj nie chcemy. Ja bym chciał zobaczyć tutaj Cieciorkę. I tu, proszę bardzo, młody, ja chcę, żebyś ty też poczuł, że my na ciebie będziemy stawiać. Zatem pyk, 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 pyk. Tutaj drobna zmiana i tutaj zapraszam pięć, pięć, pięć. Dobra, bo już się bałem, że granie Jóźwiakiem po prawej stronie go obniża, ale nie obniża go. Ym, Maurer od razu wskoczy, słuchajcie. Nie ma, nie ma co chłopaka tutaj powstrzymywać. Jego od razu tutaj wrzucamy na prawą stronę. E, czy chciałbym zrobić jeszcze jakąś zmianę? Zastanawiam się tak e, chwileczkę. E, ale... Ale nie wydaje mi się, ten ma minus dwadzieścia sześć, bo go postawili na złej pozycji na chwilę, wiecie, zobacz, aż, aż mi żal patrzeć na niego, więc zapraszam i zapraszam, dziękuję. Czy chcemy coś jeszcze zrobić, czy nie chcemy? Nie, tak to zostanie, zatem w tym meczu młody zadebiutuje. Zobaczmy, jak poradzi sobie z Salzburgiem. Ten mecz przegrywamy, raczej się nie spodziewałem innej opcji. A młody, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Maurer, pięć trzy ocena. No nie był najgorszy na boisku, mogło być lepiej, ale najgorszy nie był, więc przynajmniej takie... takie pocieszenie dla niego. Gramy teraz z, ze Skra e, Altach, no a potem, potem już wydaje się, że w kalendarzach mamy zaznaczony finał pucharu. Tak jest. Na szczęście do tamtego spotkania będziemy mieli chwilę czasu, więc bardzo mnie to cieszy. E, Nawet wydaje się, że, ale nie będziemy dokładali nawet jednostki treningowej. Nic nie chcę przed tym finałem zmieniać. Chcę, żebyśmy z Altach po prostu zwyciężyli. Zatem koniec zawieszenia Nemeczka, to jest bardzo dobra informacja, bo dzięki temu możemy wyjść w składzie Niemalże e, najsilniejszym, choć nie mam zamiaru ryzykować tutaj kontuzją Petrowicza i to będzie mecz pożegnalny zatem dla Bebe, bo nie damy mu finału pucharu od pierwszej minuty, e, ale on wystąpi sobie w tym składzie w, na lewej stronie, po prawej zagra, Maurer nie zagra, e, więc czy chcemy coś tu jeszcze zmienić, zastanawiam się. No nie, wydaje mi się, że spoko, Hoffman pożegna się z zespołem, to będzie chyba też uczciwe, więc w ten sposób to będzie wyglądało. Szybka symulacja tego spotkania przynosi nam wynik pozytywny, bo wygrywamy. Maurer też wszedł za Jóźwiaka, więc fajnie, że młody się pojawił na boisku. Lask wygrywa z Salzburgiem, to bardzo zła informacja, chociaż możemy tłumaczyć ten wynik rozprężeniem ekipy Red Bulla, no to z drugiej strony jednak nadal wygranie z Salzburgiem to jest duża rzecz i dlatego mnie to martwi, że Laskowi się to udało, no bo zwyczajnie udowadnia to, że będą w gazie, że będą pewni, pewni siebie. E, Hajdiri został sprzedany, czyli wybrał ofertę Reading, bo ja już, jak już by tego nie zrobił, to naprawdę to, to by było z chłopem coś nie tak. Bebe jest zadowolony. E, Stanowisz inspirację dla innych, Bebe, i pojawisz się na ławce rezerwowych, ale nie chcę, ja, ja cię nie dam od pod, do podstawowego składu, no, no, no nie ma opcji. Um, Hoffman tutaj, no nie, no Hoffmana nie dać, kogo nie dać? Yy, Młody Maurer, ty się nie załapiesz, ty będziesz miał jeszcze okazję, spokojnie. Tutaj Bebe sobie wskoczy. Mm, Jezus Maria, czemu ja tego nie zrobiłem przed meczem? Tutaj Bebe sobie wskoczy zatem przed tym spotkaniem. Zarządzanie zespołem. Ehm, pyk, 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 pyk. Gdzie, gdzie ty jesteś, Bebe? Ehm, tutaj jesteś, Bebe. Ehm, cyk, zapraszam. No i to e, mi się podoba. I zrobiłem pauzę, bo chciałem już odpalać tutaj mecz, ale przypomniało mi się, jak wyglądają te symulacje rozbudowane, więc zrobimy szybką, mniej klima- klimatycznie, ale mam nadzieję, że skuteczniej dla nas. Zobaczmy, czy uda się zwyciężyć, podnieść puchar. Tak jest! Jedyne w sezonie zwycięstwo z Laskiem, ale jak okazałe. Fontas strzela dwa gole, dające nam, słuchajcie, puchar, więc wypełniamy cele stawione, stawiane nam przez zarząd w sposób no nieprawdopodobny. No tutaj wszyscy powinni być zachwyceni, bo to, czego zarząd chciał, to zarząd od nas dostał. No, no sami zobaczcie, e, jak to wygląda. E, tutaj mamy cele zrealizowane, zrealizowane, tu nie było, tu wszystko, co było do zrealizowania, zrobiliśmy. Więc bardzo mnie to cieszy, no bo to była niezwykle udana kampania w Austrii. No jestem z tego powodu mega zadowolony. I słuchajcie, no mamy jeszcze maj, zatem fajnie by było zobaczyć, ale wydaje mi się, że nie mamy w tym maju już za bardzo ruchów. Nie, mamy, mamy możliwości transferowe, więc warto by było może e, zastanowić się nad zawodnikami, którzy e, albo są teraz jeszcze wolni, albo którzy wolni będą, więc e, warto by było tutaj e, sprawdzić parę zespołów, przede wszystkim Bundesligi. Ja nie będę ukrywał, że to mnie najbardziej interesuje w tym momencie, żebyśmy my właśnie e, z Bundesligi starali się pozyskać e, po-, pozyskać piłkarzy, którzy będą stanowili o sile naszej drużyny, bo no bo skąd? To jest najlepszy, najbliższy kierunek, e, więc weźmy sobie od razu piłkarzy powyżej dwudziestego trzeciego roku życia, szukajmy. E, no i nie ukrywam, że sprawdzimy po prostu te kluby takie em, najbardziej nas potencjalnie interesujące. No nie zrobiłem tego e, wcześniej scoutem, a też scoutem nie zawsze em, taka sprawa się nam e, udaje, więc e, no po prostu poszukamy sobie tego typu zawodników. No Eggestein raczej by do nas nie przyszedł, Grujewa nawet to ja bym nie chciał. E, Bittencourt to byłby ciekawy zawodnik. Jest tutaj Artur, ale oczywiście to nie jest ten Artur, o którym em, można by było pomyśleć. Fajnie by było, gdyby udało nam się jakiegoś em, Austriaka ściągnąć do nas, e, bo to by było też na pewno ciekawe, em, no bo jesteśmy, wydaje się, kierunkiem, który em, właśnie dla tych piłkarzy z Austrii e, mógłby być na pewno e, bardzo ciekawy. E, wiecie, a dobra, no nie, jak mu się nie kończy kontrakt, no to go nie będziemy oglądali. Zatem e, przyjrzymy sobie tych, e, te kluby. E, no i tak jak mówię, jeżeli będą jacyś Austriacy, to będziemy się nad nimi zastanawiali. No Pa-, Parwan, no to, to, to nie. E, no chyba, że... No nie, ale nie kończy mu się kontrakt, więc, więc takiej opcji nie mamy. No, zobaczmy, Denayer, proszę bardzo, i Demiral, Wolfsburg, bardzo ciekawa defensywa. To trzeba powiedzieć, że tutaj em, naprawdę jeszcze z lewej strony Luca Digne. E, kto tam z prawej może grać? No ten Sako raczej nie. E, nie wiem, kogo oni mają z prawej strony, ale trzeba przyznać, że naprawdę jeszcze Sergi Gomez. No ba- bardzo, bardzo ciekawy skład. E, no ciebie bym chciał Schlager, ale niestety to nam się nie uda. Proszę bardzo, Granit Xhaka, więc też e, zawodnik, który tutaj całkiem pasuje. Ale oni są podobni, byłem przekonany, że to jest jeden zawodnik. O, jemu się kończy kontrakt, więc zobaczymy Marvina Stefaniaka. A nuż okaże się, że to jest piłkarz, którego będziemy chcieli ściągnąć. Jest to Niemiec, więc, więc też tam się łapie do tego, co mogłoby nas interesować. Mamy tutaj również Hoffenheim. Tu zobaczymy sobie, czy są jacyś zawodnicy z Austrii, czy jest ktoś, kto mógłby nas interesować. Zresztą w sumie, wiecie co, nastawmy po prostu filtr austriacki. Raz znaleźliśmy Niemca, ale niech to będzie odstępstwo od reguły. Poszukajmy piłkarzy z naszego kraju. No bo fajnie by było tutaj na tym budować, więc nawet może... Fantastycznie, jak ja siebie kocham. Chociaż myślałem, że, bo myślałem, że zresetuję tylko klub. Dobrze, więc weźmy sobie tu Austrię, weźmy wiek dwadzieścia trzy plus i weźmy sobie oczywiście tutaj Bundesligę. Yy, Okej, yy, i poszukamy po prostu w ten sposób. Może łopatologiczny, ale miejmy nadzieję, że okaże się być na tyle skuteczny, że znajdziemy tutaj jakiegoś piłkarza, z którym em, będziemy mogli przynajmniej porozmawiać em, na temat nowej umowy. No ten jest, wiecie co, a ja go sobie obejrzę. Ciekawy jestem, e, jak on się tam prezentuje. No Parwana wiemy, że zdobyć nie możemy. Ciebie chętnie tutaj prześledzę. Zobaczymy, jaka jest twoja Jak to wygląda. Eee, Okej, jemu się kończy kontrakt, bardzo doświadczony piłkarz, trzydziestoletni, no ale jeżeli nie będzie chciał za dużo, to byłby dobry dodatek. Słuchajcie, pamiętajmy o tym, że my sprzedaliśmy w tym sezonie naprawdę bardzo, bardzo dużą część naszej kadry, e, więc paru z tych zawodników warto by było poznać, e, no bo wymienimy trzydziestolatka, który się do niczego nie nadaje, na trzydziestolatka, który jest w stanie jeszcze podnieść rywalizację w składzie, więc, e, więc zrobimy to. Przerwałem symulację, bo widzę, że junior chce odejść. Zobaczmy, który. Klein chce odejść, ale czy on... Bo trochę mnie zastanawia ta chęć odejścia o tyle. A nie, Klein może grać. Ojejku, ja myślałem, że to jest... E, stop, bo któremuś zmieniliśmy, już nie pamiętam, któremu zmieniliśmy. Ten König naprawdę wygląda fajnie. E, dobra, więc tak, e, zobaczmy. Mamy ciebie, czy my z tobą jesteśmy w stanie coś zrobić? Ty no nic ode mnie nie dostałeś. Wiesz co, mordo, ty jesteś do niczego. Jakby... No, no do niczego jest ten chłop. Eee... Czy możemy z niego zrobić rozgrywającego może? No ja tak na niego patrzę, ja, ja, ja nie widzę w nim w ogóle czegokolwiek, co by można było z tego chłopaka wyrzeźbić, no. Dobra, ładuj w te strzały, zobaczymy, co z tego będzie. No kop na tą bramkę i tyle, masz piętnaście lat, pięć lat będziesz kopał na bramkę, to w wieku dwudziestu może coś z ciebie będzie. Klein to jest ten, który chce odejść. Eee... Wiecie co, jaka jest twoja wartość? Dobra, przenieśmy go do drużyny seniorskiej i będziemy po prostu tego chłopaka sprzedawali, no bo nie widzę innej opcji, no on u nas się em, nie utrzyma. Ten Koenig wygląda fajnie, no bo on wygląda jak taki nasz własny Joshua Kimmich, więc em, będziemy starali się z niego coś zrobić, e, a tego Kleina po prostu bierzemy i na listę transferową, te pięćset tysięcy może nam wpadnie. Em, ten Maurer, e, czy ty się, chłopie, rozwijasz trochę? No będą tu przyciśnij z, tym, z tymi treningami, bo tak mogłoby to lepiej wyglądać. E, zresztą się zastanawiam, czy może go nie damy do składu. No nie, no ale jak jest na ławce, e, no to ćwiczy, ale on, nie, no jest na ławce, więc powinno być wszystko e, okej. Dobra. E, zatem co, czekamy tam na wynik tego jednego scoutingu, bo on nie powinien zająć nam za długo, zatem on się już tutaj wydarzył. E, no i znamy paru zawodników. E, przede wszystkim też wpada do nas tutaj ta młodzież, ale... Ale to czy, czy, czy znowuż uda nam się znaleźć jakąś tutaj przyszłą gwiazdę? No zobaczymy, siedem siedem to nie wygląda dobrze, osiem jeden no to, to nie, to, to się niczym ci zawodnicy nie, nie bronili. Znamy już tutaj tych panów, ale on nas nie interesuje. Eee, ten, który nas interesuje, to jeszcze chyba nie został poznany przez nas. No nie, tego Stefaniaka to, to znać nie chcę. Eee, nawet on ma taką minę, jakby sam widział swoją ocenę ogólną. Tego Schopfa zobaczymy, jak on będzie wyglądał. I zobaczmy tutaj tych juniorów z Niemiec. Ten wygląda obiecująco. Znowuż to jest taki przykład tego, że możliwe, że zmianą pozycji będziemy z tego chłopa w stanie coś wycisnąć. No fajni ci juniorzy wpadają, naprawdę. Ta nasza wiedeńska szkółka, nie powiem, że będzie zaraz Tu konkurowała z tą salzburską, ale wygląda to naprawdę, naprawdę nieźle. Mordo, co jest z tobą nie tak? No wiele wydaje się. Środkowy pomocnik defensywny, wiesz co, jakby z taką obroną to ja ci nie wróżę tam przyszłości. My będziemy cię ciągnęli do góry tutaj. Yy. Będziemy cię ciągnęli do góry, bo to wydajesz się być fajnym materiałem na rozgrywającego, ale ja chcę cię przyciągnąć przez środek. Ehm, To jest coś, co zrobimy. Tu zrobimy rozgrywający, i po, znaczy na S P O, yy, nie rozgrywającego, a potem go pociągniemy jeszcze wyżej. No i tutaj mamy tego Albrechta, który wygląda naprawdę fantastycznie. To jest piętnastolatek jeszcze, yy, więc do czasu yy, tego, aż wyjdzie ze szkółki, będziemy w stanie też zrobić z niego kogoś, kto będzie wyglądał jak yy, napastnik. Yy, I na razie, kurczę, wiesz co, chłopie, olej te podania. My z ciebie, ile ty masz wzrostu? Metr siedemdziesiąt cztery, no nie, to nie możesz olewać podań. E, <laughs> no to wszystko w podania, mordo. Wszystko podania, a potem będziemy się zajmowali em, całą resztą. Zatem pracujemy sobie tutaj, pracujemy. Mamy tego Jansena, on też już wie, co robić, więc em, zobaczymy, co te nam treningi przyniosą. Ja jestem ciekawy, jakie mamy teraz oferty pracy. Ja absolutnie nie mam zamiaru teraz e, em, pracy zmieniać, bo ja jestem zadowolony z tego, co tutaj się u nas dzieje i chciałbym w tej Austrii jeszcze chwileczkę popracować, aczkolwiek nie ukrywam, e, że, że, tak, że prowadzenie takiego P S V byłoby ciekawe, ale to jeszcze, jeszcze chwila, jeszcze nie ten moment, ale jest to zespół na pewno intrygujący. Stojakowicz zmienił klub, znaczy pozycję, klub zmieni już naprawdę niebawem, zatem w zasadzie to czekamy na to, aż on zmieni klub, choć do tej pory też tych młodych będziemy w stanie tutaj e, sobie troszeczkę jeszcze porozwijać. No faj, fajnie wygląda ten ziomo, ja go dodam do listy życzeń, bo możliwe, że będziemy starali się go cofnąć do nas. Ten wygląda, no nie, nie fajnie. Jan Fiete Arp nas, nas nie interesuje, musiałby mu się kontrakt kończyć. No dobra, ale jestem ciekawy ciebie. No nie, to, to, to absolutnie nie jest ten poziom. Oczywiście Wolf jest super, ale no, przerasta nas całkowicie. Ten środkowy pomocnik Modzej był, on byłby super, gdyby mu się kończył kontrakt, no ale niestety kontrakt mu się nie kończy, więc jest to e, stanowczy problem. E, Malen w Bayerze, Jesus, jaka to jest bestia. E, zresztą Bayer, jaki ma duet napastników w tamtej Bundeslidze, to e, naprawdę się dzieje. Mamy tutaj także tego Tiała. No powiem szczerze, wiecie co, ja spróbuję zrobić jeden ruch transferowy, bo, bo raczej chciałbym tego Fruchtla u nas mieć. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie go jakoś wyciągnąć za jakieś takie e, nieduże pieniądze. Zaoferujmy im kwotę. E, jaki możemy dać max? Max możemy dać trzy miliony. Mm, no dobra. E, I zobaczmy, kogo my wam możemy dać. Czy jest ktoś, kogo ja bym wam mógł dać? No możemy dać wam Oliveira, ale raczej go nie chcecie. Skrzydłowi. No jest ten Maurer, ale ja go nie chcę oddać. Jest ten Savic.
Zobaczmy, co nam ten Bayern odpowie. Okej, odpowiada nam tak, że nam to nie odpowiada. Ehm, tu musimy oczywiście zjechać odrobinę, żeby nas było stać na piłkarza. E, wymiana piłkarzy, skrzydłowi. No, no to tu już patrzyłem. E, pomocnicy. No Petrowicza to bym się nie chciał pozbyć za bardzo. E, a tutaj raczej nikogo z tych zawodników. No nie ma tu nikogo, kogo chciałbym się pozbyć, a oni nikogo stąd nie wezmą. E, a środkowi obrońcy? Czy jest ktoś, kogo mógłbym ja im dać? No, no tutaj nie widzę tego. Yy, inaczej, mógłbym im dać tego gościa, ale to nie, no to jest overkill z naszego punktu widzenia. No chyba, żebyśmy wymienili się bramkarzami. Wy wtedy dostajecie doświadczonego golkipera. Co wy na to? No niestety. Yy, no to możemy im po prostu rzucić naszą propozycję, yy, której oni nie przyjmą i tyle. I, i tak się rozstać. No, no to jest fajna opcja na bramkę i jakby ja, ja go widzę jako naszego bramkarza, jako naszego bramkarza, coś mi się tam z akcentem dziwnego stało, no ale niestety nie widzę um, opcji, żebyśmy mieli ten deal dopiąć. Zresztą zobaczmy, jak nasz bramkarz sobie poradził i jak ogólnie poradził sobie um, nasz zespół. Zatem idziemy do tych, którzy, którzy grali. Ten Benitez zagrał nieźle raz w, w pucharze. No idziemy do tych, którzy grali rzeczywiście. Ten Hoffman, słuchajcie, fajnie, że skończyła się tak przygoda. Okej, sezon, nie oceniamy negatywnie. E, no tutaj Oliveira udowadnia, że potrzebujemy kogoś za niego, więc czekamy na oferty. Nemeczek, słuchajcie, wszedł do tej ligi i, i wszedł do niej e, tak naprawdę, chciałem powiedzieć z drzwiami, ale aż tak dobrze nie było. Co prawda wystąpił w połowie spotkań, gdzie e, mieliśmy czyste konta e, w tych spotkaniach, w których wy, wystąpił, ale przede wszystkim poziom ok, więc nie jest źle. Nowy zespół, więc fajnie. No i przede wszystkim, słuchajcie, zobaczcie, jaki zrobił postęp. Ehm, Busio wszedł do tej drzwi z futryną. Dwa gole w pierwszym spotkaniu, potem trochę zwolnił, ale ogólnie bardzo fajne występy. Ehm, Bakasis e, to jest piłkarz, którego będziemy sprzedawali e, dalej. Cieciorka, no to, to, to jest piłkarz, którego ja też jestem gotów sprzedać. W to miejsce wolałbym zobaczyć Webera albo kogoś w tym stylu. Zobaczymy, kogo nam się uda tu ściągnąć. Ehm, Fontas to był znakomity sezon, słuchajcie, jedenaście goli, przesunięty na napad. No i cały czas dzielnie dryfuje w kierunku tego e, bycia napastnikiem. Zobaczymy, czy mu się to uda. Mamy tu Stojakowicza, którego sprzedajemy, e, więc nie żałuję. E, dalej Zunugu. Przydatne uzupełnienie na ten sezon, który był, ale fajnie, że odejdzie. E, Lubicic, e, bardzo dobry zawodnik, cieszę się, że go mamy i, i chciałbym, żeby pozostał z nami. Petrowicz, e, bardzo dobry środkowy pomocnik, więc cieszę się, że też jest. Ten młody, słuchajcie, grał potem znakomicie, wyższa ocena ogólna, więc tu fajnie pracuje nad sobą. Dodatkowo mamy Butę.
który ogólnie zagrał ok sezon, Liga Europy nie była dla niego, ale fajnie, że jest, bo on może nam wiele pozycji zabezpieczyć, więc on mnie cieszy. Demir, znakomity sezon, siedem siedem, no m-, mogłoby być dziesięć po której stronie, ale poza tym fajnie. E, no i to jest piłkarz, którego raczej niestety, albo istety stracimy, bo dostaniemy za niego tłusty hajs. E, jeśli chodzi o Jóźwiaka, w naszej lidze dobrze, na Ligę Europy średniawka. Em, no i to trzeba zauważyć, ale ogólnie to nie był zły sezon, więc tu nie mogę go po-, negatywnie ocenić. Bramkarz radził sobie bardzo dobrze, ale wydaje mi się, że tutaj trzeba zrobić krok naprzód w tej materii. Em, dalej mamy Kara, który zagrał najwięcej spotkań w tym sezonie, dwadzieścia goli, super strzelec naszej drużyny. Jeśli chodzi o tych dwóch napastników, nie chcę nic zmieniać. Na pewno chcę dodać kogoś, kto będzie w stanie, e, z nimi rywalizować, bo to jest bardzo istotne. E, stop, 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 ty symulacjo. Em, to jest bardzo istotne. Em, no i na pewno, y, obrona będzie potrzebowała ws-, wsparcia. No i wydaje mi się, że potrzebujemy już szukać osiemdziesiątek, że to jest ten poziom. Jeżeli chcemy rzeczywiście grać w Lidze Europy, em, na poziomie dobrym, e, to musimy to zrobić. Pięknie nam wskoczył teraz na, e, sześćdziesiątkę, em, oceny ogólnej ten Jansen, e, więc to jest coś, co bardzo mnie cieszy. No i ty, chłopie, teraz fajnie, gdybyś szedł w coś, co cię tak rozwinie właśnie w box to box i podania i strzały, no, w to będziemy szli. Em, no i wytrzymałość fajnie, żeby ci się pop-, e, poprawiła, więc, em, tutaj ci juniorzy naprawdę też będą bardzo, bardzo ciekawi. E, ten König, jak tam wyglądasz z tym planem rozwoju swoim? Długo to jeszcze dwa tygodnie. Em, no więc tu jeszcze troszkę czekamy. E, Jansen, no po-, poszedł tu fantastycznie do przodu. Ten Szyber, e, no to sobie żyje i ten Albrecht, em, no walczy tutaj też o te punkty, więc problem jest tylko jeden, że mamy tutaj dużo tych piętnastolatków, czyli no chłopaki czekają, żeby jeszcze dopiero móc wskoczyć na ten poziom. Em, mamy raporty zwiadowcze jeszcze, więc zobaczymy, czy znaleźliśmy kogoś, kto w przyszłym sezonie mógłby być dla nas, e, ciekawy, ale, ale nie wydaje mi się niestety, em, jeśli chodzi o Austriaków, zobaczymy, jak to wygląda na, e, niemieckiej ziemi. Mm, nie, tu, tu, tu nie widzę tego potencjału, tu też nie i tu też nie. Zatem słuchajcie, możemy podsumować to sobie ten sezon. No i dziwne by było, gdyby to podsumowanie nie było znakomite, bo, no bo to był znakomity sezon. Dzięki, że byliście, a kolejny sezon już jutro.